Dobrze, mamut. Ha, mamut ja kopię, a nie. A tak, mamut.
Ja już miałem mamuta w tamtej.
No, ja już miałem, no i wow, też miałem w tamtej. Ty, ale wy się wykładacie jak normalnie świeże bułeczki.
Ej, e.
Każdy, no, każdy pojedynek.
No dostał za dziewięć dych biało.
Ja dostałem od razu plombę w ryj.
Ale to Peter, nie ma dostać dziewięć dych biało, tylko ma dostać sto biało.
Ale ja dostałem plombę w ryj, co ja miałem zrobić?
No i leży z kibli.
Tak, tak, wymówki, wymówki.
O, lama.
Proszę, dostał sto dwadzieścia.
Zdycham. A jednak nie.
Brawo, Pete.
Ale bot.
<gasps> Panowie,
Ej, halo. Halo.
aż mnie zatkało.
Halo, halo.
Krak.
Zdycha, leży, ale s...
Słuchać mnie?
Ta. Nie, nie schodźcie w ogóle.
Słychać.
Ja mam typa, ja mam typa.
Dobra, leży.
Tu jest typ. Tu jest typ.
No przesuń się!
Leży.
No co ty robisz? Nie, proszę cię.
Jezu, chill, to jest tylko gierka, to jest tylko Fortnite.
Nie.
Dead.
Pewnie Jan, jak się zapiszesz do kolejki.
Dobra, lecimy na rekord świata.
Peter, przepraszam, że tak za, zaatakowałem, ale po prostu myślałem, że to Ponezon.
Ponezon, ale niezły ponezon, ale po drugie się tak nie, nie, to jest rasizm, jeżeli patrzę na kogoś inaczej.
Dostał za sto dwadzieścia mój.
O Boże, ale weź już się zamknij.
Dobra, Peter, lecę już, no naprawdę.
Zamknij się i graj.
Aha. Dobra. Nie! Jakie gówno, nie wejdę tam. A, nie jestem. A, dobry jestem.
A Olek nie będzie grać o Fortnite.
Dostanie headshota.
Ej, jest tu double pompa?
Dostał dziewięćdziesiąt, sto. sto dostał. Aura sto.
Nie, nie ma double pompy.
Aura zero. Aura sześćdziesiąt white.
Ale nie ma double pompy, to może zabić.
Zabierz aurę? Dobra, aura dead.
Nie, nie! Złoty mamut!
Mistrzu, mistrz... A, o kurde. Peter, proszę. Peter! I ja.
Złoty mamut!
Uciekaj.
Złoty mamut!
Kibel. Problemy. Bo kibel nie przyteleportował.
Problemy Najmana!
No nie, zero. Ja nie mogę, on ma zero. On zdechnie.
Nie, nie zdechnie, ma apteczkę.
Cztery. Dobra, restartuję się. Kurde, szkoda. Ale on miał zero, ja mu dałem chyba czterdzieści white.
Co jest?
Ale weź się przeżyjcie, dobra.
Ej, mnie boty zabiją!
Brawo ty.
No nie, serio, dwa H P ma gościu. Jak nie zabijemy, to się zabije.
Dobra, dostał. Zero ma.
No zabij go, no zabij go.
Leży.
Brawo.
Fuck.
Dobrze, idealnie go dobiłem.
Dobra, ale dobry jestem. Dobra, kolejny. Dead.
Dobrze, daj mi te minisy i daj mi tego biga.
A i tak szczerze fajny jest ten sezon Reload.
Łe, łe.
Może dlatego, że ja w tym rozdziale grałem tak więcej. I na tym koncie.
Nie no, przysięgam, ja zaraz coś zrobię temu ziomkowi, który do mnie wali.
Bo ja grałem od pierwszego sezonu.
O proszę, ja też pierwszego.
No ale ja grałem od pierwszego, ale na innym koncie. Ja miałem O G skiny. Ale mi ukradli konto i teraz muszę grać na tym.
Mm.
To nie są O G skiny, moim zdaniem.
Kurde, bo masz sześćdziesiąt white.
Moim zdaniem O G skiny to jest pierwszy rozdział.
No ale miałem konto z takimi. Ale mi ukradli. A poza tym teraz O G skiny to jest nawet rozdział drugi.
Aha, to nieźle. Ja mam wszystkie karnety od sezonu trzeciego rozdziału drugiego. To to każdy karnet jest O G w takim razie? Na
No karnety są O G.
przykład starzy gracze dostaną nowe jakby.
Ej!
Że...
Wiedzieliście o tym, że to powróci?
Co?
Auto.
Taksówki?
Jutro musisz zrobić sernik na zimno, malinową chmurkę i Oreo.
Ej, mam pytanie, czemu Poneza się w ogóle nie użył?
Uuu.
Aha, nie da się jeździć. A bo tak jest tak się
Ała.
Ej, chodź tu! Tu są boty jak coś, Melion, tu są boty.
Ja, ja,
Tylko po prostu ja zdechłem, bo jetpack nie działa.
Malinowa chmurka? To brzmi dobrze.
Ostrzegam, że jetpack nie, jetpack nie działa na wysokość.
To znaczy wszystkie
ej, to,
Boty,
brzmią bardzo
ej,
boty.
dobrze.
zobacz się powróciło, zobacz się powróciło, zobacz.
Wszystkie boty możesz leczyć. Nie zabiją cię, lecz.
Ale o malinowej chmurce jeszcze nie słyszałem.
To są boty, no Melion, Jezu, proszę.
Przecież ja już zabiłem je, no możesz być cicho?
Melion. No nie.
Brzmi dobrze, bardzo.
Serio, nie możesz. Nie.
Ja to
Schowaj się im, nie ulecz, zabijemy ich we dwójkę.
nie będę cię leczyć.
Dobra, Pi- Peter leczy, bo widzę, że on gra tylko solo.
To nie, ja mam laga.
A ja nie potrzebuję takiego teammate'a.
A ja gram trz- trzech na jednego, wiecie?
Szczerze, Peter to jest bot. Dam ci go zabić. Tylko, albo nie, nie będę ich obijał, czy obijać. A ty masz zero, Peter. O kurde, chodź tu, Peter. Peter.
Ja pierdolę.
Peter, ty masz zero.
Jestem niezwyciężony.
Właśnie widzę. Twardo, twardo, Peter, twarda bania.
Ma ktoś może ammo do snajpy?
No, prawie.
Dobra, gdzie jest tam jeszcze twój? Leży? Jeszcze jeden jakiś?
Uuu, super.
Sztucer, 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 sztucer.
Dobra, leży. Jeszcze jeden
Super,
Ej,
jakiś, Peter?
super.
ja gram sztucer mamut, sztucer mamut.
O malinowej to...
Zdycham.
Fiu, fiu, fiu.
No jak on nie dostał?
Normalni gracze, normalni gracze, ostrzegam, normalni gracze.
Dead.
Wiem. Normalni, bardzo normalni.
Ta, to jest ten sam, co ja go już zabiłem parę razy.
Za normalni.
Uciekajcie, proszę was, przeżyjcie przez dwadzieścia pięć sekund, proszę, nie.
Ale uciekajcie, uciekajcie.
Ponones, co ty robisz? Nie. Melion przeżyj, Ponones raczej zdycha.
Y, Wiesz, że ja dwóch zabiłem, wiesz, że ja dwóch zabiłem.
Nie, nie wal.
Dziękuję.
A tu jest trzech, to jest cały team normalny.
Moglibyście pomóc chociaż. A, a.
Ja nie mogę.
Ty sobie wolisz polecieć na lód zamiast pomóc. To świetnie.
Eee, wiesz co? Moim zdaniem nie mam nic. To nie wiem, no mogę tam polecieć, ale już...
Moim zdaniem jesteś słaby.
No dobra, to twoim zdaniem, jeśli tak będzie.
Ja to chyba.
Robiłem ich jak mogłem, no.
No, dałeś radę, <coughs> nie mogłeś.
E, co nie? Wszedłem w te strzały jak dzik w żołędzie, ale i tak... Cóż.
Peter się nie boi niczego. Peter twarda bania.
No tak. Nie ma miękkiej gry.
Dostał, dostał ze Skara zero, a żyje jednak.
Tu jest tu.
Nie, Peter, ty, tam jest dwóch chyba. Jeden?
Jeden.
Jest mój skarb, jest mój skarb.
Nie wezmę, nie wezmę, nie zabiję go, nie zabiję go. Nie zabiję go, on ma cały team na sobie teraz lecący. Co jest?
O kurde, to musiał potężną listę dostać w takim razie. Jak go tak znikło. Przełaczek, kurczaczek.
Ej, dobra, bo my mamy problemy, a mamy czterdzieści fragów, nie?
To to poważna sprawa.
A mam problemy. Weź se.
Zero, zero, zero.
Ała, znowu ten sam.
A ten Peter na tobie miał zero.
To...
Co, każdy zginął? A nie, Peter tylko nie żyje.
Tak.
Melion, wiesz, że cię widać, Melion. Masz poświatę, nie żeby coś. Jak tylko ci mówię, że... Że ziomek mógł to raz zobaczyć.
Zero. M- Złoty mamut, kolejny.
Ej, dobra, mam przysięgam, mam czterdzieści fragów, a my mamy takie gówno.
Ja pierdzielę.
No widzę właśnie. Zginę raczej, uciekam. Bez twardej bani.
Dostał biało. Dobrze.
E, pomóż.
Przepraszam.
A, ja ci poszedłem pomóc.
Ale ja jestem, ja jestem, chilluj, ja jestem. Dosłownie jestem, walę do niego.
On dostał kraka ma, kraka ma.
Chłopie, ja nie mogę, no.
Jak kraka ma?
Peter, zabijam go.
Który?
Teraz ma kraka dopiero Peter.
No kraka ma, drift miał.
No, wolałem tak, chłopie, niż zginąć, nie ma restartów.
A, bo
A teraz się chociaż jesteśmy blisko, więc się możemy razem trzymać. Się. Właśnie zawsze musimy wykłócać, wstawać.
Leży jeden.
Tu jest tył!
Sabrina leży.
Jetpack! Tego na jetpacku możemy.
Tam jest drugi, tam jest drugi Peter.
Dostał kraka, znaczy nie kraka, dostał zbitą osłonkę. Kraka ma
Leży.
A, tu jest trzech, tu jest trz- Peter, tam jest trzech, Peter, tam jest
sześćdziesiąt white.
osiemdziesiąt.
trzech.
Leży.
Chodź, Peter, podawaj.
Niko, chodź tu.
No przyjdź!
Nic, łap tu jeszcze bandaż, ale daj siorba.
Nie, nie mogę.
Leży.
Masz bandaż.
Nie mam go.
Dawaj tu, dobrze.
Masz tu wszystko. Ja sobie biorę to i to.
D dwieście dziewięćdziesiąt.
Dostał. Nice! Bo my we dwóch strzeliliśmy jednocześnie.
Aj. D dwieście
Ostatni.
Nice.
dziewięćdziesiąt.
Tu jest.
Ostatni, ostatni. D.
Nice.
Nice.
Brawo. Ale najłatwiejszy win w moim życiu. Ile kili?
No, moim też.
Okej.
sześćdziesiąt.
Kto teraz tam jest?
sześćdziesiąt.
Co to była za gra w ogóle?
Ej, sześćdziesiąt kili, sześćdziesiąt kili mieliśmy.
Ja mam szesnaście kili.
Co to było?
piętnaście trzydzieści.
Ja mam dwadzieścia
szesnaście kili.
Co jest?
pięć kili.
Ej, każdy z nas miał minimum piętnaście plus cztery.
szesnaście.
trzydzieści, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt cztery.
Ja nie miałem przez całą grę fragów, tylko y, tych fragów,
Ile ja miałem?
Ja miałem szesnaście kili i osiem asyst.
tylko dostałem mamuta teraz i zacząłem robić fragi.
Ile miałem fragów?